Jak w każdą sobotę REFOnews, Chrześcijańskie Centrum Informacji. Na skrót wydarzeń z tygodnia zaprasza Piotr Osiński.
Sobota, drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Witam w nowym roku i zapraszam na skrót wiadomości. Międzynarodowa firma farmaceutyczna Bayer, współpracując z organizacją humanitarną, przekazuje osiemdziesiąt tysięcy dolarów na rzecz klinik aborcyjnych w ramach działań mających na celu rozszerzenie dostępu do środków antykoncepcyjnych. W zeszłym tygodniu firma Bayer ogłosiła wraz z organizacją humanitarną Direct Relief utworzyła nowy program grantowy mający na celu pomoc w pokonywaniu finansowych i edukacyjnych barier w stosowaniu środków antykoncepcyjnych. W ramach tej inicjatywy cztery kliniki otrzymają po czterdzieści tysięcy dolarów, które zostaną przeznaczone na rozwój programów mających na celu rozszerzenie dostępu do środków antykoncepcyjnych dla kobiet niedostatecznie zarabiających lub nieubezpieczonych. Dwie z nagrodzonych klinik należą do Planned Parenthood. Siedziba jednej z tych klinik znajduje się w Indianapolis w stanie Indiana, druga zaś w Little Rock w stanie Arkansas. Pozostałe dwie dotacje zostały przyznane Adagio Health w Pittsburghu w stanie Pensylwania oraz Maternal and Family Health Service w Wilkes-Barre w Pensylwanii. Dotacje są częścią trzyletniego partnerstwa pomiędzy firmą Bayer i Direct Relief pod nazwą We Are For Her. Dyrektor medyczny firmy Bayer, doktor Jasmine Wadan, opisuje to jako kompleksowe podejście pakietowe do zwiększenia dostępu do środków antykoncepcyjnych. Ten nowy program grantowy organizacji Direct Relief pozwoli klinikom medycznym stworzyć zasoby, które zaspokoją wyjątkowe potrzeby kobiet w ich miastach, umożliwiając im podejmowanie wraz z dostawcami usług medycznych świadomych decyzji dotyczących środków antykoncepcyjnych, które wpłyną na przebieg ich życia. W Polsce ruszyły szczepienia na koronawirusa. W pierwszej kolejności zaszczepieni będą pracownicy służby zdrowia, szczególnie lekarze i pielęgniarki. Podczas oficjalnego szczepienia pierwszych ochotników jeden z dziennikarzy zadał pytanie, czy szczepionka przerywa transmisję wirusa, na co otrzymał pozytywną odpowiedź. Kiedy jednak dziennikarz drążył temat, prosząc o dowody na takie stwierdzenie, odpowiedzi już nie otrzymał.
Pewien proaborcyjny działacz stworzył grę wideo, w której wygrywa się zabijając nienarodzone dziecko. Gra nazywa się Little Fetus Doom. Argentyński aktywista proaborcyjny stworzył wersję popularnej gry wideo Doom o nazwie Little Fetus Doom. Celem gry jest zabijanie kobiet o poglądach pro-life, katolickich księży oraz policji, aby ostatecznie dostać się do finałowego bossa, którym jest nienarodzone dziecko. Trzeba je zamordować, strzelając do niego wielokrotnie z shotguna. Pokonałeś mały płód? Dostarcz mizoprostol, czyli środek używany podczas aborcji klinicznej potrzebującym, żeby i oni mogli go pokonać. Na dzisiaj to już wszystko. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku. I jak zwykle zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.